Genoa. No cóż, dotarłem, jest to takie miejsce, wiecie, pod turystów, ale chcę to przeżyć, bo nie wiadomo, kiedy miałem okazję. Jak kiedyś pojadę do Algierii albo do innych krajów mniej turystycznych, to na pewno się zdarzy taka sytuacja, że poznam miejscowych, którzy rzeczywiście tak żyją. Tutaj w Maroko, jak wiadomo, jest zbyt turystycznie, no i tutaj tak naprawdę dopiero Sahara się zaczyna. Więc idę zobaczyć zachód słońca. No już widzę, że sandały nie są do tego stworzone. No. Proszę. Zobaczyłem. Co miałem zobaczyć, to zobaczyłem. Idę. Są Polacy, bardzo przyjemni. Szkoda, że nie mam wódki. Na pewno by się napili. O, ale przyjemny piasek, kurwa. No, więc będzie spoko. Wiecie co? Jest to miejsce turystyczne, którego nie do końca lubię. <laughs> Widzicie. Ale chciałem to przeżyć, chciałem to zobaczyć i to jest chyba najważniejsze. Jutro na wschód słońca wybiorę się na... Właśnie rozmawiałem tutaj z Polakami i podobno, no bo tu już są kilka dni, naprawdę są zadbane te wielbłądy i one są w sposób godziwy traktowane, więc nie musimy się tutaj przejmować. Nie jest to słoń czy też, nie wiem, koń w Zakopanem, ale no cóż, byłem, zobaczyłem i rzeczywiście jest ok, więc wyrzutów sumienia nie będę miał. Podobno pracują 2 albo 3 godziny dziennie, więc w sumie taka robota to jak najbardziej, <laughs> a nie 12 godzin. Miejscówka do spania jest spoko, nie ma się co przejmować. A ja zaraz będę żarł, bo robią zajebiste jedzenie tutejsze, wiadomo, pod turystów, więc nie będzie głowy kozy, bo tego sobie nie wyobrażam. Nie zjem tego, kurwa, bo nie jestem jakimś takim turbomięsożercą, mnie to brzydzi, poza tym to śmierdzi. A tu pewnie będzie tadżin i cała reszta, więc luz.
Jest to prawdopodobnie przedostatnie miejsce turystyczne, jakie odwiedzę. Potem się już wybieram do Sahary Zachodniej. Tam po prostu takich miejsc nie ma. No nie ma. Nie ma, bo nie ma. Jednak żałuję, powiem wam szczerze, ja to się chyba jednak nie nadaję na takie atrakcje turystyczne. No przyszedłem tu fajnie, zjedliśmy, nie ma co pokazywać, bo to jest zrobione tak zajebiście pod białych, że... A teraz przy ognisku, bo to jest takie wydarzenie. Zrobili ognisko. No nie wszyscy to znają, już ludzie są teraz z takiego świata, że nie zawsze to kumają. No i śpiewanie pod turystów przy ognisku i granie na bębnach. Nie, nie dla mnie, sorry. Nie zmuszę się do rzeczy, których nie umiem się zmusić. Ale nie bądźcie pogniewani, po prostu to nie jestem ja. Ale mam wstać o 5 rano i zobaczę wschód słońca. I to jest mój cel na jutro. Jadę na całym tym <clears throat> fajne zwierzę, bo fajne, ale na wielbłądzie. I czuję się na tyle zażenowany, że to już jest koniec takich akcji. No ja się już do takich nie nadaję. Nie, że tylko zbyt turystycznie, ale no żenua. Ogólnie rzecz biorąc. <sighs> Nie wiem, co tu robię. O, tak to wam powiem. Wraz z ludźmi z wszelkich krajów świata i w ogóle nie. <clears throat> Okej, przyjadę, jak będę miał, nie wiem, jedyną słuszną kobietę życia albo dzieci, to jestem w stanie dla nich to zrobić. I nawet się cieszyć i w ogóle być uśmiechniętym i to nie będzie udawane, tylko będę się cieszył tym szczęściem ich. Ale samemu to czuję się jak gówno. No nie no, widoki są ładne, wiem. Ale mimo wszystko żenua. Żenua. Białasy kurwa przyjechały. <clears throat> Płacą 120 złotówek. I noc na pustyni. Ognisko takie wielkie niby, a tak naprawdę kilka gałązek i granie na bębnach, jakby kurwa to było coś wyjątkowego. Gościu grał Shakirę. No. Kurwa. Aha, poza tym wstałem rano, więc jestem marudny. <laughs> Co się stało? A, zdjęcie chcesz. O kurwa, typie. O Jezus, idę żygać.
Mimo że jesteśmy międzynarodowi, to mamy to samo skojarzenie. Mi też się skojarzyło z Królem Lwem. Zaśpiewałbym, ale właśnie chciałem zaśpiewać, ale nie znam tekstu. <laughs> Albo jak ktoś, no w sumie czy to ma tekst. No, rajdóweczka. Co to kurwa, kadet? Ty, rajdowy kabriolet. No tego jeszcze nie przeżyłem. O. A, bo to jest chyba Peugeot taki stary. Fajna zabawka. Ja już osobiście czekam. Czekam, aż wszyscy się zbiorą i się nacieszą tym wschodem słońca. Muszę, właśnie, zepsułem sobie kartę, bo nie, zgubiłem po prostu pin i puk, więc muszę kupić nową i dać znać Polakowi, koledze, że przyjadę jutro. No właśnie, to jest ważne, <laughs> żeby mu dać znać. No tak, na pustyni jest sygnał, musicie o tym wiedzieć. Zresztą tam, gdzie spaliśmy, też był. Zanim nie zepsułem karty. No nie wiem, no jest już prawie 8 rano, więc czas będzie łapać stopa. Myślę, że o 10 zacznę łapać. No bo musiałbym tu znaleźć gdzieś na miejscu miejsce, gdzie mógłbym się umyć. Chociażby, nie wiem, no z 10 zł, 5 zł zapłacić, ale żeby się umyć. Bo no nie miałem warunków. Nie mówię, jakbyś się tylko dzisiaj rano nie umył, to spoko, ale wczoraj rano też nie miałem <laughs> warunków, bo było zimno. Więc ogólnie rzecz biorąc 2 dni to już jest przesada, a chcę szanować swoich kierowców, więc warto by było się umyć. No nic. Jak wy oglądacie to o 12 wam też się chce spać? No wiecie, 12 w niedzielę po sobocie to jednak to jest wczesny ranek. No. W ogóle te skarpety i sandały, nie przeszkadza mi to, aczkolwiek nie wiem, jak ja wytrzepię też te skarpety. O, let's go. Widzicie, pierwszy się skapnąłem, że już jest czas na to, żeby stąd spierdalać, bo nie ma tu czego. Allah, Allah, kurwa. Allah, Allah. Jezus Maria. Ej, dobra, sorry. Pamiętajcie, ej, w ogóle ten odcinek jest podobny jak odcinek o Dubaju. W Dubaju też wszyscy są zachwyceni, a ja jestem zażenowany i mi się żygać chce na widok tego wszystkiego. A tutaj jestem też jakoś taki nienaturalnie się czuję. Tyle mam do powiedzenia. Nie jest mi tu dobrze. A to nie, że ich wina, po prostu nie jest to dla mnie. Widzieliście kiedyś gówno wielbłąda? Takie kamyczki. Powiem wam szczerze, spodziewałem się czegoś jak krowy, a okazuje się, że to takie większe niż królicze. <laughs> Dziwne. To jest mój.
I pomyśleć, że kiedyś tak karawany wyglądały naprawdę. Tylko w ten otóż sposób można było przebyć przez całą, całą i to jeszcze raz całą pustynię. Ale cóż, teraz to jest wszystko pod turystów. I w sumie dobrze, przynajmniej człowiek może coś przeżyć jak kiedyś. Ludzie też chodzą na survival i do lasu i tak dalej, polują na króliki. Kiedyś chciałem wziąć łuk i polować na królika. To dla was, wiecie, do odcinka. Paweł powiedział, w życiu nie dodam filmu, jak zabijasz zwierzę. <laughs> Jebany. Ale to dobrze, to dobrze. Człowiek z sercem, to dobrze. Udało mi się ogarnąć. Pan, który tutaj prowadzi ten biznes, po prostu zapytałem, czy mogę się umyć, bo <clears throat> chcę być świeży, a idę na stopa. I powiedział, że bez problemu. Po prostu się umyłem. Jestem teraz świeży, piękny, pachnący. Tylko że mi się konserwa otworzyła w plecaku. I problem polega na tym, że wszystko śmierdzi śledziami w sosie pomidorowym. Kurwa, dobrze, że jadę jutro do Polaków, <clears throat> bo to naprawdę trzeba ogarnąć. Wszystko trzeba wyprać, wszystko. To nie ręcznie, tylko w pralce, więc oby mieli pralkę, ale bądźmy szczerzy, XXI wiek na pewno ją mają. <clears throat> Tak w życiu bywa. Nie będę miał na święta śledzi. Kupię jakieś miejscowe. Przykro mi, bo zawsze miałem tradycyjnie ze sobą taką puszkę. No i chuj, no i się nie udało. Bankia? No, się wystraszyłem. <laughs> Co ja się kurwa pytam czterolatki o bank? <laughs> Chłe, chłe. <coughs> No debil. Chłe, chłe, chłe. Uruchomiłem telefon, okazało się, że w najbardziej... Kurwa, naprawdę sprawdzałem 10 razy. 10 razy, czy mam w tej kieszonce ze swojego telefonu, wiecie, taki plasticzek, żebym mógł sprawdzić, kurwa, czy jaki mam puk. I wiecie co? Sprawdziłem 10 razy. Nie, nie było. Dzisiaj tylko włożyłem rękę, było. I to miałem na sobie teraz tą nerkę, a wtedy nie miałem na sobie, <coughs> lecz była ona obok, więc było łatwiej przeszukać. No dupa, no. Tak było, że nie miałem internetu, może tak miało być. Chłe, chłe, chłe. No. Offroadowcy. Ty gościu wygląda jak Janusz. Na bank jego ojciec był Polakiem, albo dziadek chociażby. Już takiego wąsa to by, takiego gnoja pod nosem to by nie wyhodował. <laughs> No dobra. Ogólnie stąd wydostać się będzie makabrycznie. Nie dlatego, że nie ma aut, tylko dlatego, że wszystkie samochody są wynajęte przez białych. W sensie nie, że oni są kierowcami, tylko właśnie mają kierowców. Przez co ja Nie będę mógł być zabrany. A jak już, to za miliony monet. Ale muszę się stąd wydostać i to jest priorytet. O. Dlatego właśnie wszyscy machają. Jedzie jedna biała baba, a nie wezmą mnie, no bo jak mają mnie wziąć, jak on pracuje, no nie może zabrać. Chyba żeby ona powiedziała, ej, weź tego gościa, fajny jest. No ale nie zrobi tego. Ale teraz jadą wynajętym autem. Więc zobaczymy, co z tego wyniknie. No i dupa. No cóż, tyle szczęścia, że złapałem stopa fajnego. Gościu mnie wystawił na drogę na Marrakesz, mimo że tamtędy jest łatwiej dojechać, tak trochę przygody przeżyć. A to właśnie na tej drodze będą ładne okolice, więc jak najbardziej tędy chyba najlepiej. No co tu dużo mówić. Nic, tylko Hakuna Matata i do przodu, tylko że bardzo ciężko będzie złapać stopa, bo albo jadą turystyczne samochody, albo jadą przepełnione, albo autobusy, więc dopiero się zobaczy. Japończycy nie zabiorą, ni chuja. <laughs> Mój wzorowy plecak, udało mi się go postawić. Już trzecią wyprawę takim jadę, więc naprawdę zajebiście, nie wyobrażam sobie innego. Otwiera się kurwa jak walizka, po prostu nie muszę się przejmować, nie wiem, wyciągać z samego dołu, tylko po prostu otwieram, pyk i sobie wyciągam, co mam wyciągać. No, tylko problem polega na tym, że teraz ciężko mi złapać stopa. Już doszło do kryzysu, że wyciągnąłem flagę. No cóż, któż nie pomoże, jak nie ona? Nasza cudowna, piękna polska flaga. Może w ten sposób sprawię, że ludzie pomyślą, o patrz, Polak, może go weźmiemy. Nie wiem, kurwa, po prostu stoję tutaj i stoję i dupa. Fajnie mieć taki brzuch, przynajmniej mam jak oprzeć selfie sticka. <laughs> No nic. Monopod, sorry. Selfie stick jest do telefonu, jak dla mnie. Poszczęściło mi się dzisiaj, złapałem stopa tutaj parka z Kielc, więc ogólnie rzecz biorąc jest bardzo przyjemnie, bez nazwisk. No i co, jedziemy na jakiś kanion, tak? Więc damy radę. Jedziemy Dacią, w ogóle tutaj Dacia wygrywa. Cały czas widzę wszędzie Dacię ze względu na to, że chyba mają jakąś albo umowę z Rumunią, albo po prostu to jest najtańsze auto. Teraz dwa pytania, no. Wiecie, śmiałbym się normalnie z Daci, bo Rumunia, ale my kurwa nie mamy żadnej fabryki samochodów, więc w sumie będę milczał, bo wypada.
Jedziemy tak już od kilkudziesięciu kilometrów, po prostu warunki są ciężkie, ale warto. Ja nie jestem kierowcą, więc ja nie przeżywam stresu, ale warto dla tych widoków. I powiem wam szczerze, no jestem zadowolony, jestem bardzo zadowolony, bardzo zadowolony, jestem w ogóle zadowolony, że jestem tutaj. No, a teraz sobie stanęliśmy na chwilę, żeby odpoczęły hamulce, bo możemy wpaść w dół. A cię mówię tak specjalnie, bo tutaj dziewczyna słucha. <laughs> Znaczy nie moja, kolegi. No. No to co tu dużo mówić, łapię stopa, jestem na drodze do Marrakeszu. Moi ulubioni Polacy właśnie skręcili w lewo do Agadiru, więc tak wyszło. Przede mną siedzi turbo piękna, prześliczna dziewczyna z koleżanką zasłoniętą, ale ta jest odsłonięta, no i no, powiem wam szczerze, robi wrażenie. No, nie dziwię się, że każą im być zasłonięte. Myślę, że szef wszystkich szefów z ich religii po prostu sobie wymyślił to ze względu na to, że był zazdrosny o ich urodę. Tak mi się wydaje. No nic, jestem na drodze, więc tak naprawdę wszystko, co jedzie w tamtą stronę, jedzie do Marrakeszu. Ale jak wyjdzie, to nie wiem. Sorry, że mam zamknięte oczy, ale jest takie słońce, że się nie da wytrzymać. A nie, nie będę nosił okularów przeciwsłonecznych, bo ich po prostu nie lubię. Może kiedyś znajdę takie, które będę lubił. W sensie będą wygodne, będą miały jakieś tam filtry, nie wiadomo jakie. Na razie nie znalazłem takich, więc na spokojnie sobie po prostu łapię. No i jadę do Polaka, więc w sumie będzie spoko. Będę mógł się oprać, pogadać po naszemu znowu. Jak wiadomo, nasi są wszędzie, więc wiadomo jak jest. Yo. Cóż, złapałem stopa fajnie w Maroku do Marrakeszu, więc ogólnie rzecz biorąc będzie zajebiście. Jadę ciężarówką, tutaj obok mnie jeden pan i drugi, a ja między nimi. Prawie jak Oreo, ale jednak nie. Dopiero to za jakiś czas dopiero powstanie. A tutaj no co, no jak to okolice. Jak widać, zająłem honorowe miejsce. Pan odszedł, więc mogę sobie siedzieć przy oknie i zaglądać na widoki, a zobaczcie sami jak jest. Moi drodzy, nie wiem co wam powiedzieć, ale wpadłem na dosyć głupi pomysł, a tak naprawdę to Polacy mi tutaj <clears throat> podpowiedzieli taki pomysł. Nie wiem, czy z ich strony to było mądre, ale ogólnie rzecz biorąc wybieram się na czterotysięcznik.
Tak, zdobędę 4000 po raz pierwszy w życiu, 3000 zdobyłem, 2000 zdobyłem, 4000 jeszcze nie zdobyłem. Mimo że obiecałem w odcinku, <clears throat> odcinek był z Gór Smoczych w RPA, że już nigdy więcej w góry nie pójdę, to teraz pójdę na bardziej wymagające, no bo 4000 to już naprawdę rzeźnia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Muszę wyjechać w takie miejsce, w którym auto zbiera pełne, do pełna się zbiera i po prostu się jedzie wtedy za pieniążki. <clears throat> No i jeszcze dziś będę wchodził. No powiem wam szczerze, nie jestem zachwycony. Ogólnie żałuję tej decyzji. Ale co mogę zrobić, kiedy najważniejsza przez świat na fazie jest przygoda? Aczkolwiek widzicie moje przerażenie na twarzy. Stwierdziłem, że jadę na 3000. 4000. No to zdobędę. Diebel Tupkal, czy jakoś tak. 4160, chyba 2 albo 7 metrów nad poziomem morza. Oj, będzie się działo. Ja pierdolę. Tyle mówiłem, kurwa, że już więcej w góry nie pójdę. No i zaś mi odjebało. Trzymajcie kciuki.